Siemanko!
Hejeczka! Chciałybyśmy Was poinformować o ważnych informacjach o naszym kanale.
Chciałyśmy Wam tylko przekazać, że uważamy, że nasze filmy nie są takie profesjonalne, jakby to powiedzieć. I dlatego chcemy usunąć wszystkie nasze filmy oprócz teledysku.
No.
Zmienić awatar, intro i w ogóle zacząć od nowa, ale jedynie czego nie będziemy zmieniać, to nazwę.
No i teraz będzie nasza sesja zdjęciowa, ale... No i żeby pamiętajcie, żeby nikt się nie dziwił, ale Kuki, znaczy Kira, gdzie my jesteśmy?
My jesteśmy na mojej pięknej działeczce!
Koniec!
Zapraszam na sesję zdjęciową. Pa, pa!
We should be lovers, we should be lovers. No, I just can't fight this feeling. My head is spinning, I think it's winning. No, I just can't fight this feeling, and it's beating me down. Falling only took a moment, your kiss charged my heart. Just a touch could never be enough. Do you know I'm overthrown and can't be saved? I pray the nighttime makes me brave. I have to show I want you so I've got to get to you. 'Cause I just can't fight this feeling. We should be lovers, we should be lovers. No, I just can't fight this feeling. We should be lovers, we should.